Witam was, ten... Jezu, jaki fail, już zacząłem i już fail. Dobra. Witam was, gramy dzisiaj na serwerze Meloncraft, to jest serwer Splegg. Jaka dziwna mapka, jeszcze na tym Spleggu nie grałem, ale widać już, że są strasznie dziwne mapki. LOL! LOL, LOL, LOL! A, strzelałem ze wszystkich stron. I mam laga, super. Jest, zepchnęliśmy go. A! Goście na mnie kampią. O fuck. Dwa piętra niżej spadłem. Może wygramy, może wygramy, może wygramy. Nie, wątpię coś. Ale 6 osób tylko zostało. I czemu ten gościu się na mnie rzuca ciągle? Jest! Ładnie! Jest! A dobrze nam idzie. O lol, gość jest nim. A dobra, już go widać. O kurde, tam gościu kampi. LOL! Ej, nie, to chyba tego nie wygramy, ale jeśli wygramy, to będziemy mieli naprawdę dużego farta. Spadł? Fuck. O, no. Dobra, jeszcze raz pójdziemy na tą arenkę, skoro jest wolna, bo nie są wolne zazwyczaj. IP serwera oczywiście macie w opisie. I co, w ogóle muszę sobie zrobić jakieś intro dobre. Może nie dobre, ale ważne, żeby było intro, bo to tak bardziej mi wygląda, że nagle się zaczyna. Uuu, zaczęło się. Nie, dobra. 10 sekund jeszcze do arenki. Trochę się zagramy, bo taka jedna arenka nie trwa zbyt długo. Parkour.
O kurde! LOL! O! O! Ty, niby...
Padłeś.
No serio. No jo! Jest! Co to było? Musimy znaleźć jakąś arenkę, która nie jest wystartowana. W ogóle bardzo dużo rzeczy jest na tym. To jest angielski serwer. Ale widać, że tu jest trochę Polaków. I co? No jest Splegg, jest Hide and Seek, jest tam Nazi Zombies, chociaż nie wiem, czy to jest Nazi Zombies, to może być jakieś inne.